Siemanko, z tej strony EmDziak, a dzisiaj witamy Was w kolejnym poradniku związanym z naszym serwerem. Dzisiaj wyjątkowo...
Tym razem pokażemy wam, jak ustawić sklep. Własny.
Tak, dzisiaj wyjątkowo jest w środę, nie w poniedziałek. Uznaliśmy, że no, skoro ma być live i w ogóle takie wielkie otwarcie, że tak powiem, nowości, to no, to zrobimy po prostu to wcześniej, znacznie wcześniej niż w poniedziałek.
No, dzisiaj o osiemnastej będzie live. No.
No więc tak, generalnie mamy tutaj taką, o, taki ładny domeczek, tutaj Zukato nam wybudował.
Domek.
Generalnie mnie zapraszał do niego, więc wchodzę, no dobra, o, wchodzisz na teren działki X Z. No dobra. No to jesteśmy na działce. Dzisiejsza aktualizacja opiera się na shopkeeperach, czyli sklepikarzach. Każdy aktualnie może sobie ustawić własny sklep na własnych cenach, własne rzeczy wystawić. I każdy do tego ma oczywiście warpy. P W, set, no i tutaj wpisujemy sobie jakąś nazwę. Nie wiem, możemy tutaj sobie dać lisi sklep razem napisane z dużej litery tam masz. I widzicie, zekq nam się tutaj tepnął, czyli możecie, nie wiem, na czacie napisać, nie wiem, e, najlepsze ceny tylko u mnie, warp, lisi sklep, co nie?
E, przypominam, że z użyciem P S Flash możecie zmienić wiadomości, które wam się wyświetlają przy wejściu na działkę, więc nawet najlepsze ceny u mnie.
Tak, więc warto pamiętać o tym, żeby ustawić sobie tutaj działkę, no bo każdy gracz będzie mógł tutaj przyjść, nie wiem, zniszczyć coś, więc szkoda trochę, żeby stracić swoje itemki, co nie?
Automaty-, zautomatyzować to. Albo was okraść.
Tak, więc to jest też ważne, żebyście pamiętali o zabezpieczeniu działki. Generalnie rzecz biorąc, działa to na tej zasadzie, że mamy tutaj zaplecze. Mamy tutaj kilka skrzynek, jakieś rzeczy, które chcemy posprzedawać albo ewentualnie skupywać, do tego też przejdziemy. Na przykład tutaj mamy skrzynkę, gdzie mam w ekwipunku jabłka. I jeżeli będę chciał sprzedawać takie jabłko, nie wiem, jedno jabłko za pięć dolarów, to wkładam sobie do skrzynki chwilowo jedno jabłuszko. Idę i stawiam sobie tabliczkę. Piszę komendę buy, to jest obowiązkowe. W drugiej, trzeciej linijce możemy napisać cokolwiek, nie wiem, najtańsze e, jabłka. A w trzeciej, a w czwartej linijce musimy napisać cenę.
Bo jedyne.
Zaczynając oczywiście od dolarka, czyli dolarek pięć. Gotowe. W momencie, kiedy chcemy połączyć, żeby ta tabliczka działała razem z tą skrzynką, klikamy oczywiście tak, jakbyśmy chcieli zniszczyć skrzynkę redstone'em. Mamy ustawiono sklep z chest z jeden apple i na tabliczkę. Tabliczka nam się podświetla na niebiesko i mamy, że wystawiono jedno jabłko za kwotę pięciu dolarów. Teraz dopiero po podłączeniu skrzynki z tabliczką możemy uzupełnić zapasy. I teraz, jak nasz Zukato będzie sobie kupował, to będzie kupował, na czacie pisze, jedno jabłko za pięć dolarów. No i nam oczywiście na konto przychodzi hajs, kurde, czysty hajs, co nie? A Zukato sobie może pojeść jabłuszka, siedząc sobie Więc tak, na tym polegają sklepy. Musicie pamiętać, żeby zniszczyć redstone'em, a nie siekierką, tak jak ja to zrobiłem przed chwilą. Nieważne.
Będzie jeszcze na, będzie wycięte w cenach.
E, tak, tak. I żeby przede wszystkim później uzupełnić ten sklep, bo jak widzicie tutaj jabłuszka nam znikają, kiedy ludzie to wykupują. Oczywiście kiedy jabłek zabraknie, to tutaj zademonstrujemy. Zukato, kup jeszcze trzy jabłka. To wtedy pojawia się, e, pisze, nasz napis robi się czerwony, jak klikniemy na niego prawym, pisze, że skończyły się zapasy i wtedy trzeba pójść i uzupełnić skrzynkę.
Skończyły się zapasy, chuju.
Jak uzupełnimy skrzynkę, to z powrotem można kupować. Proste, proste, też tak uważam. Co do komendy sell. Możemy stworzyć sobie analogicznie e, tabliczkę, która będzie miała komendę sell i na przykład, nie wiem, kupię drewno netherowe. I zapomniałem dopisać ceny. Nie zapominajcie pisać ceny, naprawdę. Nie, bo, nie bądźcie jak emdziak, nie bądźcie jak emdziak. B B, B B, nieważne.
Używajcie mózgu.
No, możecie sobie wpisać tutaj co chcecie. I na przykład ja tutaj będę sobie skupywał, że za trzydzieści dolarków kupię sobie e, drewno netherowe. No i jak mamy skrzynkę, to oczywiście nie siekierą. Dobra, musicie tutaj włożyć oczywiście jeden spaczony e, tutaj, jedną rzecz, tyle rzeczy, ile chcecie skupywać za te trzydzieści dolarów. No to ja chcę za jeden, za jeden blok drewna trzydzieści dolarów, co nie? Będę płacił.
Ło panie.
I wtedy mogę sobie podłączyć jedno do drugiego, cyk, cyk. I Zukato jak ma przy sobie oczywiście drewno, to ono mi tutaj będzie się pojawiać, a ja będę tracił oczywiście pieniądze, no bo płacę mu za to. Mam dwa tysiące siedemset, e, pragnę przypomnieć, że miałem wcześniej trzy tysiące czterysta, więc działa to bardzo fajnie. E, trzeba być bardziej ogarniętym ode mnie, żeby to ogarnąć, ale myślę, że wy to mądrzy ludzie jesteście, to, to łatwo to podłapiecie.
Jeszcze chciałem dopowiedzieć coś co do warpów. P W help. Macie komendy. Przetłumaczone już.
Proszę, P W Help.
Możecie zmienić właściciela, macie tam komendę, jak zmienić właściciela, zmienić nazwę, e, zmienić lokację.
Tak, tutaj macie wszystko przetłumaczone.
Widzę, że to tutaj jeszcze nie napisałem, ale to będzie już w finalnej wersji, jak już wypuścimy to. E, można nawet ustawić hasło na swoją warp, przez co na przykład, załóżmy macie przerwę techniczną, nie wiem, macie dostawę zapasów, et cetera. Możecie na chwilę przerwać m-, możliwość teleportacji do was.
Tak, albo możecie na przykład ustawić e, cenę, ale to w przyszłości prawdopodobnie z, e, możliwe, że wprowadzimy taką opcję, że można będzie płacić za teleportację.
Na razie jest to zablokowane.
Tak, na razie jest to zablokowane.
Na razie jest to zablokowane.
Myślimy, że możliwe, że to udostępnimy z czasem, jak będziemy na przykład, nie wiem, zachęcać do czegoś innego, bo wstęp do sklepu zazwyczaj jest darmowy, więc akurat w ten deseń jest to niepotrzebne.
Jeszcze Takie mniej, mniej istotne rzeczy. W związku z aktualizacją, e, że to jest w ogóle ekonomia, na spawnie pojawiły się N P C-ty handlarze. W związku z tym, teraz też N P C klikaliście prawym, to wyświetlała wam się wiadomość, ale już tak nie jest.
Tak, dokładnie.
Teraz pod lewy, jak klikniecie go w lewym, to wtedy wam się wyświetli to, co on mówi, a prawym interakcję z nim.
Tak, dokładnie.
Czyli załóżmy R T P, teleportacja, a prawym na przykład przy przypadku sprzedawców to będzie, będzie ich oferta.
Czyli lewym przyciskiem myszy. Tak, dlatego lewym przyciskiem myszy możecie e, dowiedzieć się czegoś o nich, na przykład mogą wam powiedzieć, że nie wiem, zapasów nie ma, albo coś. Może jakieś ciekawostki o, o historii, że tak powiem, całego tego lobby, całej tej, całego tego fabuły, całego tego terenu w okolicy, a prawym przyciskiem standardowo klikasz na N P C-ta i otwiera ci się po prostu okienko handla-, handlowe, więc zapraszamy, jest tam bardzo dużo ciekawych opcji i rzeczy do wykorzystania generalnie.
Fabuły.
Z czasem na pewno tam jeszcze coś się pojawi. To mogę wam już zapewnić.
N P C wam handlują, e, swoją, że tak powiem, wewnętrzną walutą itemkiem, odpowiednio nazwanym, ale będzie też targowisko administracji, gdzie będą dwie oferty kupna i dwie oferty sprzedaży. To przynajmniej przez pierwszy, przez długi okres serwera będą bardzo korzystne, żeby po prostu móc w łatwy sposób nazbierać dolarów.
Tak, napędzić po prostu ekonomię, żeby kręcił się jakiś pieniądz po prostu wśród ludzi, więc spokojnie nie zaczynacie od zera. Przez jakiś czas będzie administracyjny warp na lobby, żeby móc tam posprzedawać jakieś rzeczy. Nie wiem, cobblestone, drewno, jakieś takie rzeczy, żeby sprzedać rzeczy, które generalnie zawsze są zbędne dla graczy, a żeby napędzić trochę ekonomię, więc korzystajcie, wbijajcie na serwer, naprawdę warto, póki jest taka okazja, że tak powiem, na w miarę łatwy zarobek.
No, na przykład mogą być bardzo korzystne ceny, na przykład N P C może coś sprzedać bardzo drogo, a u nas to może być kilka dolarów, nie wiem, dziesięć, piętnaście.
Tak, dokładnie, więc to jest naprawdę, to jest fajna opcja, myślę, że warto wbić na serwer. Dzisiaj o osiemnastej będzie też live, e, na kanale ivefox Studio, więc zapraszamy, proszę bardzo. Będziemy grać, będziemy się zajmować też właśnie takimi rzeczami. Mamy w planach dość epicką bitwę, my kontra trzy Withery, więc będzie się działo, to nie będzie siedzenie w kopalni. Zapraszamy, naprawdę. Mam nadzieję, że generalnie zrozumieliście z tego mojego całego bełkotu, co miałem tutaj wam do przekazania, bo to było trochę ciężkie. Widzę cię tam, Zukato. Jestem na F pięć. <laughs> Więc mam nadzieję, że zrozumieliście. Generalnie rzecz biorąc, jeśli macie jakieś pytania, możecie odzywać się na Discordzie, na Instagramie, na, e, na Facebooku w sumie też możecie się odzywać, albo w komentarzach pod tym filmem. Będziemy wszystko pilnować, odpowiadać na pytania. Jesteśmy dla was otwarci.
Tam jest krowa.
Krowa. Więc tak, ja wracam sobie usiąść na ławeczkę, nie wiem jak ty, Zukato. I żegnamy się. Mam nadzieję, że filmik się spodobał, że w miarę wszystko jasno wytłumaczyłem. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach, materiałach, live'ach, coverach i cześć!
Żegnajcie.